Będziemy chcieli, aby do mieszkańców doszło, że opłaca się na coś takiego przyjść, ponieważ mogą przekazać nam informacje anonimowo, informacje związane, ja nie mówię, że mają powiedzieć o kimś indywidualnie, bezpośrednio, ale mogą powiedzieć, tak jak pani tu słyszała o niektórych miejscach, tu się dzieje tak, tu się dzieje tak, tu moglibyście państwo się przyjrzeć, tu moglibyście państwo częściej zareagować.
Macie jakieś pomysły, żeby zachęcać większą ilość mieszkańców do przybycia?
Myślę, że realizacja tych pomysłów, tych uwag, które przekazywali nam dzisiaj obecni i ich wiedza na ten temat, że policjanci nie pozostawili tego dla samego siebie, że to, co im mówiliśmy, to zrobili. Samo nasze działanie zachęci ludzi do tego, że podejmą decyzję, że się opłaca na coś takiego przyjść, bo mówiąc kolokwialnie, można coś załatwić. Dla siebie. Nie w tej formie materialnej, ale żeby było bezpieczniej. Czyli skoro ten pan na ulicy Konstytucji potrafił sobie przez tą debatę załatwić, że tam ci policjanci są, bo się okazało, że jest jakiś problem, którego może i my nie dostrzegliśmy. Po to jest ta debata. To może i będzie się opłacało przyjść komuś z ulicy Solidarności, który nam to samo powie, bo przekaże to, co go boli, a my będziemy mogli na to zareagować. Bo jeżeli ktoś mi powie, że się dzieje źle, to proszę mi uwierzyć, nie zostawię tego bez reakcji.